Jeżeli jesteśmy już w transakcji, która jest zyskowna, czyli tak jak widzisz tutaj w zakładce na dole handel w instrumentach, na, po prawej stronie masz tak zwany zysk. Możesz sobie zamknąć całą transakcję, klikając po prostu X-ika, zamyka się cała transakcja. Ale co jeżeli chcesz zamknąć na przykład pół transakcji albo jedną trzecią transakcji? Nic prostszego. Klikasz dwukrotnie na tą transakcję, pojawia się taki panel. I tutaj w zakładce wolumen wystarczy, że zmniejszysz swój wolumen. Na przykład jeżeli chcesz zamknąć pół transakcji, dzielisz swój wolumen na dwa, czyli wpisujesz dwadzieścia. Jeżeli chciałbyś zamknąć na przykład, nie wiem, osiemdziesiąt procent transakcji, no to musisz sobie obliczyć, ile to jest osiemdziesiąt procent z tego wolumenu, tak? Jeżeli byś chciał jedną trzecią, tak samo, jedną czwartą, tak samo. Więc za-, zamykając jedną czwartą, na przykład wpisujesz sobie tutaj zero przecinek trzy, klikasz zamknij i zostaje Ci wolumen zero kropka jeden. Jeżeli chcesz na przykład zamknąć połowę z tej pozostałej części transakcji, wpisujesz sobie nic innego jak zero pół, klikasz zamknij, zamyka się połowa transakcji i wolumen, który Ci został, to jest zero kropka zero pięć. Więc podsumowując, jeżeli otwierasz jakąkolwiek transakcję, na przykład otwórzmy sobie teraz transakcję, zamknijmy tą całą, otwieramy sobie transakcję ryzykiem pięć, poszalejemy, oczywiście tego nigdy nie robimy, ale otwórzmy tylko, żeby pokazało Ci, jak to będzie wyglądać. I widzisz, że tutaj jest jakiś tam minus, minus siedem, minus dwadzieścia, minus piętnaście i tak dalej. Możesz to zostawiać, aż dojdzie do stop lossa. Możemy redukować nasz, e, naszą stratę, ale jeżeli by poszło do góry, również możemy zbierać częściowo zyski. Więc żeby zamknąć połowę transakcji, co za tym idzie, e, zredukować zysk, albo na przy-, zredukować straty, albo na przykład zamknąć połowę transakcji z zyskiem, klikamy dwukrotnie i zmieniamy nasze pole wolumen. Dzielimy sobie na dwa, wtedy zamkniemy połowę transakcji. Jeżeli chcemy zamykać więcej, wpisujemy po prostu większą wartość. Jeżeli mniej, wpisujemy tą wartość mniejszą. Więc tak się zbiera częściowe zyski. I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, jeżeli chcemy zabezpieczyć transakcję, czyli dajmy na to, teraz transakcja nam poszła do góry, e, jesteśmy już na fajnym zysku, nie chcemy zbierować, nie chcemy zbierać częściowych zysków, ale chcemy zabezpieczyć naszą transakcję przed utratą. Wystarczy, że swojego stop lossa przesuniemy na cenę wejścia, wtedy gdy, e, nasza cena zawróci na tą cenę wejścia, zamknie nam automatycznie transakcję na tak zwane zero. Więc to się nazywa przesunięcie take profit na przesunięcie stop lossa na break even, czyli zabezpieczenie naszej transakcji. Jest to jedna z wielu podstawowych czynności, którą będziemy chcieli stosować w tradingu, żeby upewnić się, że nie jesteśmy w stanie już stracić pieniędzy. Więc reasumując, zamykanie częściowej części transakcji, klikamy dwukrotnie na naszą otwartą transakcję, zmniejszamy nasz wolumen. Jeżeli chcemy o połowę zmniejszyć, to zmniejszamy o połowę. Jeżeli chcemy zmniejszyć na przykład o osiemdziesiąt procent, no to wpisujemy tutaj osiemdziesiąt procent naszej, e, transakcji z tego, co tutaj mamy. Więc mam nadzieję, że to zrozumiałe, a zabezpieczanie transakcji to nic innego jak przesuwanie, e, stop lossa na naszą cenę wejścia i teraz jeżeli cena zawróci, zamknie mi po prostu na zero. Oczywiście broker zabiera swoje opłaty, tak zwaną prowizję, więc zawsze można na przykład ten break-even ustawić leciutko powyżej. Wtedy jesteśmy pewni, że, e, ta opłata wraz z zamknięciem na zero wyjdzie nam po prostu faktycznie na zero. Oczywiście takich technik się będziesz dowiadywać później, e, przy okazji nauki na platformie GoLive z doświadczonymi traderami oraz inwestorami, więc zapraszam Ciebie do kolejnych części tego modułu, tego kursu.